Zapraszam przedsiębiorców, zapraszam wszystkich zainteresowanych rozwojem gospodarczym w Polsce. Piąty Lubuski Kongres Gospodarczy rusza już 12 października. W ciągu 3 dni będziemy mieli okazję wysłuchać ekspertów i nie tylko ich opinii, ale również podyskutować na ten temat z naszymi lubuskimi przedsiębiorcami. Między innymi będzie razem z nami Łukasz Wilczyński, prezes Europejskiej Fundacji Kosmicznej. Szczególnie zachęcam do udziału w tym panelu, ponieważ przyjadą do nas eksperci z całej Europy, a my właśnie w regionie lubuskim kończymy budowę Parku Technologii Kosmicznych.
Zapraszam do rejestracji na Kongres Gospodarczy Lubuskie 2022, który odbędzie się od 12 do 14 października. W szczególności zapraszam na panel Świat Inteligentnej Przyszłości, w którym biorę udział. Poruszę w nim temat, jak robotyzacja wpływa na nasze życie.
12 października zapraszamy na Kongres Gospodarczy Lubuskie 2022, a szczególnie na panel Nowa Rzeczywistość Społeczno-Gospodarcza. Myślę, że poruszymy wiele ważnych kwestii, tematów dotyczących gospodarki, obecnego życia przedsiębiorców.
W trakcie kongresu będziemy rozmawiać na tematy najbardziej aktualne. Musimy się zmierzyć z wielkim kryzysem energetycznym. Razem z nami będzie w debacie uczestniczył były minister, wybitny ekspert w dziedzinie energetyki Herbert Gabryś.